Cześć! A tak się dzisiaj rozkręciłam w nagrywaniu filmików i w przekazywaniu informacji w taki właśnie sposób, że stwierdziłam, że właściwie zamiast pisać artykuł na blog, to podzielę się z Tobą krótką refleksją, którą mam po przeczytaniu wczoraj akurat fragmentu książki. W książce był pewien cytat, teraz no, dokładnie go nie przytoczę, ale chodziło o to, że czasem jesteśmy czymś ograniczeni, tak? Każdy z nas ma jakieś swoje ograniczenia, no i wydaje nam się, że te ograniczenia są wszystkim. To znaczy mamy jakąś swoją strefę komfortu, w której działać możemy, tak? Coś jest dla nas dopuszczalne, bo jest okej, bo jest, że tak powiem, politycznie poprawne. Natomiast inne rzeczy wydają nam się zupełnie nie do wykonania, tak? Że to jest coś poza naszym zasięgiem, że tak nie wypada, tak się nie robi, czy jeszcze jakieś inne historie do głowy nam przychodzą. No ale co? No okazuje się, że są ludzie na świecie, którzy robią te rzeczy, które nam wydają się zupełnie nie do zrobienia. I ci ludzie robią je zupełnie normalnie, bez jakichś wielkich scen, bez wysiłku, nie wiadomo jakiego. Po prostu oni idą i robią, tak? Nie wiem, może masz problem z tym, żeby poznawać nowe osoby, tak? Widzisz kogoś, do kogo chciałbyś bądź chciałabyś zagadać, bo stwierdzasz, że fajnie byłoby z tym kimś prowadzić biznes. No ale co? No ale okazuje się, że no, gdzieś tam twoja, twój umysł generuje ci nagle tysiąc powodów, dla których głupio będzie do tego kogoś podejść i powiedzieć mu: słuchaj, fajnie się prezentujesz, dobrze wyglądasz, chcę cię poznać, może zrobimy razem biznes. No i nie podchodzisz, tak? Z drugiej strony może być człowiek, który popatrzy na tą samą osobę, no i co? No i pomyśli, kurczę, no chcę z tym kimś robić biznes. Podejdzie do tego kogoś i zagada. No i normalnie w świecie, może niekoniecznie od razu ty chcę z tobą robić biznes, ale powie cześć, jestem Kasia, tak, i zacznie prowadzić jakąś rozmowę, poznajmy się. No i zaczną się poznawać z tym kimś, od słowa do słowa, zaczną się zaprzyjaźniać, po czym w którymś momencie zaczną ten biznes razem robić. Twoje ograniczenia nie są jedynymi słusznymi ograniczeniami na świecie. A, tak? W ogóle nie można chyba powiedzieć, że czyjeś ograniczenia są słuszne i są jedyne i prawdziwe, bo przecież, tak jak powiedziałam, no coś, co dla nas może być barierą, hamulcem, a dla kogoś innego może być rzeczą zupełnie naturalną i on to po prostu robi o tak, jak pstryknąć palcami. Także pomyśl o tym. Pomyśl o tym szczególnie w momencie, kiedy właśnie jest coś, co chcesz zrobić i nagle będziesz słyszeć jakiś głos, który ci powie, mm, ale halo, halo, weź się zastanów, bo może, bo może nie.
Pomyśl, że jest ktoś, kto to właśnie w tej chwili robi i że może warto po prostu zadziałać tak jak ta osoba, no i też to zrobić bez jakiegoś wielkiego wysilania się i nie wiadomo jakich sztuczek do tego celu używania. Okej, także to tyle dzisiaj a propos refleksji o ograniczeniach. Walcz ze swoimi ograniczeniami, wolności i sukcesów. Życzę Ci serdecznie i ciepło, bo na dworze mróz. Pozdrawiam, Magdalena Bienia.